Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z gry DR. Livesey ROM and Death Edition. Jest to gra, którą kupiłem na Steamie za złoty i 4 grosze, którą uważam naprawdę dobrą, daną złotówkę, którą mogłem poświęcić na coś innego, ale w tym przypadku jest to udany wydatek, nie tak jak Dark Knight with Flopa czy Irony of Nightmare. To jest dobra wydana złotóweczka, więc no cóż, zaczniemy. Jest to taka prościutka strzelaneczka, którą oczywiście zagramy. Jest to oczywiście na bazie memu doktora Liveseya, który sobie chodzi. I cóż, odliczanie, no i wchodzimy na arenę. Mam tu kilkadziesiąt aren. Że mam chyba 39 na 8 osiągnięć, więc już to pokazuje, że ta gra mnie trochę wciągnęła. Okej. I co? Po prostu chodzimy i strzelamy. A strzelam po prostu trzymając myszkę. Ała, że dostałem z bomby. No już mamy tutaj HP, trochę straciłem. Czemu nam się odpaliło? Mecz, atak nam się odpalił, kurde, do teraz. Nie rozumiem czasami czemu, że w sumie jedyny taki minus jest taki, że nie wiemy, kiedy nam się odpali ten ultimate attack, który zabija wszystkich. Nie wiemy, kiedy to jest. To jest w sumie chyba jeden taki problem tej gry. Że można się odpalić w każdym możliwym momencie.
Не слишком привлекательно.
Piratów strzelamy do...
Сейчас те из вас, кто останется в живых, будут завидовать мертвым.
O! Umarłem! To było szybkie. Nie wiedziałem, co mnie zabiło. Zrobimy tutaj kilka map. Mamy dżunglę, mamy wzgórza, mamy pustynię, bo mamy takie trzy areny z bossami. Więc no cóż, jeszcze raz zagramy. No bo nie było to... Nie wiem, czemu zginąłem i jak. Jakim cudem, więc no cóż. O, i jest ta lepsza muzyczka. Chyba wtedy mnie po prostu bomba zabiła. Okej, otwieram się. O, możemy zobaczyć naszych kolegów. Tum, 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 tum. Doktor Livesey idzie ci wpierdolić.
To jest sterowanie myszka i de facto wystarczy naciskanie W. No dobra. No i czemu znowu mi się odpalił ten atak w tym momencie? Tego nie ogarniam. Dobra, zabijam tych berserkerów, którzy nas gonią. Jakieś mamy przedmioty. Idziemy tutaj, wchodzimy. Okej, tych rzucających bomby trzeba się... Bo chyba są najgorsi. Okej, no. O, tu, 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 tu. Idziemy.
Пустите ему кровь.
Ała, dostałem z bomby.
Теперь пираты у нас в руках.
Straciłem połowę HP.
Слушаюсь, сэр.
Dobra, idziemy dalej. Ja tak przyjął gdzieś heala jakiegoś. O, dostaliśmy achievement zabij pirata numer 6 100 razy. O nie, straciliśmy jedno HP.
Вы не умеете держать язык за зубами.
Что за чертовщина?
O, kotek tu był. Kotki też można ponosić, to jest achievement. O, tu jest walka z bossem w tym miejscu. Tam nie chcę, ja za mało HP. Być na bossa. O nie, dobra! Wiecie co, idziemy. Idziemy na bossa. Jakiegoś rodacza.
Вы не умеете держать язык за зубами. Вы меня поняли?
Dobra. Jakieś buty.
Что за чертовщина?
Wow! Jak przeleciał. Nasz kolega. No HP to mu dosyć wolno spada. To jest jedyny chyba w sumie problem.
Слушаюсь, сэр.
No. Strzelaj, Livesey, strzelaj.
Ała! Wszedł we mnie! O nie, dobra, on się teraz healuje. O nie! Mam mało HP.
Вы ранены, сэр?
Okej. Czemu on odpala w tym momencie te swoje leczenie?
Что-то вы плохо выглядите.
Ten się znowu leczy, jak go trafię.
Через час те из вас, кто останется в живых, будут завидовать мертвым.
No nie! Znowu mnie zabili! No ale cóż. Myślę, że to by było na tyle. Podziękuję tutaj za uwagę. Idziemy się do menu głównego. To była gra Dr. Livesey from ROM and Death Edition. No i cóż, jeśli wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. No i w sumie polecam tą grę. Jak macie wolną złotówkę, to możecie na spokojnie tą grę kupić, bo jest dobra. Więc cóż, do zobaczenia. Na razie.